Dobry wieczór Państwu, witam serdecznie w głównym wydaniu wiadomości PCD. Jest godzina 17:30. Cieszymy się, że są Państwo z nami w to niedzielne popołudnie. Dziś przygotowaliśmy dla Państwa najświeższe informacje z regionu Darłowa, Sławna oraz okolicznych miejscowości. W programie między innymi o zaskakującym zdarzeniu w Karwicach, gdzie kierowca autobusu wjechał w barierki. Porozmawiamy także o sytuacji na drogach i o tym, jak lokalne służby reagują na wzrost liczby niebezpiecznych incydentów. Zostańcie Państwo z nami. Zaczynamy wiadomości PCD. Do niebezpiecznego zdarzenia doszło dziś w godzinach porannych w miejscowości Karwice. Kierowca autobusu marki Karosa, należącego do lokalnego przewoźnika, stracił panowanie nad pojazdem i uderzył w barierki ochronne przy głównej drodze prowadzącej w kierunku Sławna. Według relacji świadków autobus poruszał się z niewielką prędkością, jednak z powodu śliskiej nawierzchni i poślizgu pojazd zjechał z pasa ruchu. Na szczęście w momencie zdarzenia w autobusie nic się nie stało pasażerom, a kierowca nie odniósł obrażeń. Zarys głowy mówiącego człowieka, widziałem, jak autobus lekko zjechał w bok, potem było słychać głośny zgrzyt metalu. Dobrze, że nikogo tam nie było, relacjonuje pan Adam, mieszkaniec Karwic. Na miejsce przybyła policja oraz służby drogowe, które zabezpieczyły teren i usunęły uszkodzony pojazd. Kierowca został przebadany alkomatem, był trzeźwy, a wstępne ustalenia wskazują, że przyczyną była utrata przyczepności na mokrej nawierzchni. Ruch w miejscu zdarzenia był utrudniony przez około godzinę. Policja przypomina, że w ostatnich dniach warunki na drogach w regionie są trudne i apeluje o zachowanie ostrożności. W miejscowości Krupy, w gminie Darłowo, doszło do nietypowego zdarzenia. Kierowca osobowego auta, jadąc lokalną drogą gruntową, z nieznanych przyczyn zjechał z trasy i wjechał w pole uprawne należące do miejscowego rolnika. Na szczęście nikomu nic się nie stało, jednak szkody w uprawach są znaczne. Według wstępnych ustaleń, kierowca tłumaczył się tym, że chciał skrócić sobie drogę, a w pewnym momencie stracił panowanie nad pojazdem. Na miejsce wezwano policję, która prowadzi postępowanie w sprawie zniszczenia mienia. Na miejscu rozmawiał z nami właściciel pola, pan Marek K., który nie krył oburzenia sytuacją.
To było świeżo zaorane pole. Jeszcze wczoraj tu pracowałem, a dziś widzę koleiny i błoto po kolana. Kierowca myślał, że sobie przejedzie, a skończył w rowie. Teraz niech zapłaci za szkody, bo ja tego tak nie zostawię. Dla nas, rolników, każda garść ziemi to ciężka praca.
Dziś rano na stacji Orlen w Sławnie inspektorzy transportu drogowego przeprowadzali rutynową kontrolę ciężarówek. W trakcie czynności doszło do niespodziewanego incydentu. Cztery pojazdy typu TIR odjechały z miejsca kontroli, nie stosując się do poleceń funkcjonariuszy. Natychmiast rozpoczęto interwencję służb i działania pościgowe. Do akcji włączyła się policja z powiatu sławieńskiego. Według wstępnych ustaleń kierowcy mogli próbować uniknąć kontroli dokumentów lub stanu technicznego pojazdów. Na miejscu wciąż pracują inspektorzy ITD, a służby ustalają dokładny przebieg zdarzenia. Funkcjonariusze apelują do kierowców o zachowanie rozwagi i przypominają, że ucieczka z miejsca kontroli jest poważnym wykroczeniem, za które grozi kara do kilku tysięcy złotych i utrata prawa jazdy.
Wczoraj wieczorem odbyło się długo wyczekiwane otwarcie nowego klubu Ekwador na specjalnym serwerze, przygotowane przez administratorów i lokalną społeczność graczy. Wydarzenie miało przyciągnąć fanów muzyki elektronicznej i tanecznych rytmów, a sam klub reklamowany był jako największe otwarcie sezonu. Jednak impreza szybko przerodziła się w chaos. Tuż po godzinie 22 w klubie pojawiła się grupa trzech mężczyzn znanych na serwerze z działalności przestępczej, określanych potocznie jako gangsterzy. Początkowo zachowywali się spokojnie, jednak po krótkim czasie zaczęli prowokować uczestników imprezy, grozić ochroniarzom i w końcu doprowadzili do poważnej bójki na parkiecie. Świadkowie relacjonują, że atmosfera zrobiła się bardzo napięta, muzyka została przerwana, a tłum ludzi zaczął uciekać w panice. Interweniowali administratorzy serwera, którzy natychmiast wezwali wirtualne służby porządkowe.
Wszystko działo się bardzo szybko. Jeden z napastników przewrócił stolik DJ-a, potem padły jakieś groźby i zaczęła się przepychanka. Staraliśmy się to opanować, ale sytuacja wymknęła się spod kontroli.
Dziś oficjalnie rozpoczęto budowę pierwszej elektrowni jądrowej w Słowinie, w województwie zachodniopomorskim. Projekt powstaje w ramach rządowego programu energetycznego, który, jak podkreśla premier Donald Tusk, ma na celu zapewnienie Polsce niezależności energetycznej oraz obniżenie kosztów prądu dla obywateli. Budowa inwestycji została zapowiedziana już kilka miesięcy temu przez partię PiS, jednak ostateczne prace rozpoczął obecny rząd. W ceremonii wmurowania kamienia węgielnego wzięli udział przedstawiciele władz lokalnych, eksperci do spraw energii oraz premier. Zarys głowy mówiącego człowieka to historyczny moment, Polska wchodzi w nową erę energetyczną. Elektrownia w Słowinie to bezpieczeństwo, stabilność i rozwój dla całego regionu, powiedział Donald Tusk podczas inauguracji. Według planów, elektrownia ma być jednym z najnowocześniejszych obiektów tego typu w Europie. Wykorzysta technologię reaktorów nowej generacji, a jej uruchomienie planowane jest na rok 2033. Mieszkańcy Słowina przyjęli tę wiadomość z mieszanymi emocjami. Część z nich cieszy się z nowych miejsc pracy i rozwoju regionu, inni obawiają się wpływu inwestycji na środowisko. I
Fajnie, że coś się dzieje, ale trochę strach, bo to jednak atom. Mamy nadzieję, że wszystko będzie bezpieczne.
tym akcentem kończymy dzisiejsze wydanie wiadomości PCD. Dziękuję Państwu za uwagę i za to, że byliście z nami. Przypomnę tylko, że wszystkie nasze materiały możecie obejrzeć na stronie oraz w mediach społecznościowych PCD. Życzę spokojnego wieczoru i bezpiecznego weekendu. Do zobaczenia wkrótce o tej samej porze, punktualnie o 17:30. Z Darłowa mówił dla Państwa Maciej Łopczyk.